Byłem na podwórku, usłyszałem, wie pani, pisk hamulcy, wielki huk i potem była tylko para, chłodnica prawdopodobnie i myślałem, że się samochód zapalił. Przyszłem tu na miejsce zdarzenia, ta pani wyszła z samochodu, powiedziała, żeby wzywać karetkę, żeby ratować jej dziecko. Zadzwoniliśmy po pogotowie, po pomoc i przyjechała straż. Straż chyba była pierwsza, jeśli się nie mylę, i potem policja, wie pani, i karetka.
Stanowisko kierowania komendanta miejskiego w Koninie otrzymało informację o wypadku drogowym w miejscowości Kopydłowo Nowe. Po przybyciu na miejsce stwierdziliśmy, że samochód osobowy Renault Laguna uderzył w przydrożne drzewo. W chwili przybycia zastępów jedna osoba kierująca znajdowała się poza pojazdem. W pojeździe znajdowały się dwie osoby, jedna osoba dorosła i dziecko. Osobie znajdującej się kierującej poza pojazdem zespół ratownictwa medycznego udziela kwalifikowanej pierwszej pomocy. Zastępy PSP przystąpiły do wydobycia osób znajdujących się w pojeździe. Po wydobyciu w przypadku dziecka stwierdzono zgon na miejscu. Drugiej osobie, pasażerce tego pojazdu, po wydobyciu zespół ratownictwa medycznego udziela pomocy medycznej. W trakcie udzielania tej pomocy niestety też stwierdzono zgon. Z tego, co udało nam się ustalić, to prawdopodobnie dziecko znajdowało się na przednim siedzeniu zapięte fotelikiem.